Wzruszające chwile z Katarzyną Dowbor, prawdziwe emocje na wizji. Katarzyna Dowbor, doświadczona dziennikarka i prowadząca Pytanie na śniadanie w TVP, niekiedy musi stawić czoła trudnym chwilom na wizji. Ostatnio emocje wzięły górę, a dziennikarka nie mogła powstrzymać łez. Po wieloletniej przerwie od prowadzenia, Katarzyna Dowbor wróciła do Pytania na śniadanie, tworząc duet z Filipem Antonowiczem. Jej powrót do programu był powodem do radości dla wielu widzów, którzy pamiętali jej wcześniejsze role w telewizji. Po wieloletniej przerwie od prowadzenia, Katarzyna Dowbor wróciła do Pytania na śniadanie, tworząc duet z Filipem Antonowiczem. Jej powrót do programu był powodem do radości dla wielu widzów, którzy pamiętali jej wcześniejsze role w telewizji. Benio był wyjątkowym psem, pełnym miłości i ciepła, uwielbianym przez wszystkich domowników. Katarzyna Dowbor podkreśliła, że jego odejście było dla niej ogromnym ciosem i serdecznie go wspominała, wyrażając swoje smutek i tęsknotę. Filip Antonowicz, partner Katarzyny Dowbor w programie, zauważył jej wzruszenie i delikatnie zareagował, przechodząc do kolejnego tematu, by nie pogłębiać emocji prowadzącej. Jego troskliwość i profesjonalizm pomogły złagodzić atmosferę na wizji. W przeszłości pojawiły się plotki o możliwości odejścia Katarzyny Dowbor z Pytania na śniadanie. Spekulowano, że mogła być zmęczona porannym wstawaniem oraz że TVP planuje nowe projekty. Jednak sama dziennikarka zdementowała te plotki, nazywając je bezpodstawnymi. Katarzyna Dowbor, choć doświadczona w pracy na antenie, czasem nie jest w stanie ukryć swoich emocji. Jej wzruszenie na antenie Pytania na śniadanie pokazało, że jest człowiekiem o wielkim sercu, szczególnie w kontekście miłości do zwierząt. Jej obecność w programie cieszy widzów, a jej profesjonalizm i naturalność są cenione przez publiczność. Reakcje widzów na wzruszenie Katarzyny Dowbor były pełne zrozumienia i wsparcia. W mediach społecznościowych oraz podczas nadawania programu wielu widzów wyraziło swoje słowa otuchy i współczucia dla prowadzącej. Komunikaty pełne ciepła i życzliwości napłynęły na platformy społecznościowe Dowbor, co świadczyło o tym, jak bardzo publiczność docenia jej autentyczność i uczucia. Dla Katarzyny Dowbor zwierzęta zawsze miały szczególne znaczenie. Jej dom był zawsze otwarty dla czworonogów, które traktowała jak członków rodziny. Strata Benia była więc dla niej nie tylko utratą ukochanego zwierzaka, ale także osobistym przeżyciem, które trudno było ukryć nawet na antenie telewizyjnej. Przywiązanie do zwierząt i ich obecność w życiu Dowbor są często wspominane przez nią z głębokim sentymentem i miłością.